Witam serdecznie już w czwartej serii nagrań audio, którą zatytułowałam Życie z Bogiem jest życiem w zachwycie. Bo ja absolutnie tak mogę zdefiniować swoją relację z Bogiem i wszystko to, co obecnie i kilka lat wstecz dzieje się w moim życiu, właśnie dlatego, że Bóg kroczy koło mnie. I chciałabym po prostu w tej serii podzielić się z Wami bardziej jeszcze osobiście moimi doświadczeniami z życiem z Bogiem, które zaskakuje mnie absolutnie codziennie i sprawia, że ja, ja nie nadążam pisać o tym, jak wielkie są dzieła Boże, jakie są Jego cuda, jakie są Jego błogosławieństwa dla tych, którzy w pewnym momencie w końcu powierzą Mu swoje życie, dadzą Mu szansę i zaufają Mu. Ja zanim zaufałam Bogu, nie zdawałam sobie sprawy, ile dobra otrzymam w zamian. Zawsze wiedziałam, że miłość istnieje, zawsze wiedziałam, że Bóg jest, zawsze wierzyłam w dobro. W głębi mojego serca po prostu pragnęłam tego, tych wszystkich dobrych rzeczy, ale byłam niesamowicie zagubioną osobą. Chyba w każdej, w każdej dziedzinie życia, w każdym aspekcie miałam po prostu problemy. I dzięki, że, dzięki temu, że zaufałam Bogu w pewnym momencie, nie wiedząc tak naprawdę, co się wydarzy, prawda? No bo nikt z nas nie wie tak naprawdę, nie zna przyszłości, to jeżeli bym miała dzisiaj jeszcze raz podjąć tą decyzję, nie wahałabym się absolutnie ani chwili. Dlatego, że każda chwila, każda sekunda, każdy dzień, każdy rok z Bogiem spełniony jest wspaniały. I każde problemy, każde upadki, porażki, kiedy przeżywamy je, kiedy jesteśmy właśnie w tej relacji z Bogiem, wyglądają zupełnie inaczej. Oczywiście muszę podkreślić, że budowanie relacji z Bogiem to jest absolutny proces nauki i budowania tych więzi i zaufania i doświadczeń. I tak to wygląda na każdej innej płaszczyźnie budowania relacji, czy to z naszymi bliskimi, czy to z naszą rodziną. To jest zawsze jakby praca z dwóch stron. Ale ja mogę powiedzieć, że Mimo że wykonałam swoją jakąś pracę i zaangażowanie w tą relację, to Bóg absolutnie nosi dzieci Boże na rękach, tak mogę stwierdzić, i dmucha w nasze skrzydła i absolutnie współdziała z nami we wszystkim ku dobremu. Słowo Boże naprawdę jest prawdziwe i ja to przeżyłam na własnej skórze. Jest to już kilka dobrych lat, kiedy Bóg jest obecny w moim życiu, kiedy po prostu radzę się Go, proszę Go o pomoc i czerpię z Jego mądrości. I nie mógł, nie mógłby to być lepszy wybór w moim życiu. Dokonałam wiele dobrych wyborów, oczywiście, jak każdy, ale ten absolutnie był najlepszy. Dlatego, że relacja z Bogiem to jest numer jeden. Jeżeli mamy relację z Bogiem, to wszystko inne, każda płaszczyzna, każda sfera naszego życia się poukłada. Więc dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć tak pokrótce to, jak Bóg zmienił moje życie praktycznie. I po pierwsze, pokazał mi prawdziwe oblicze pustych przyjemności. Czyli takich rzeczy, które my wybieramy, żeby zapełnić tą pustkę w sercu, kiedy Boga w naszym życiu nie ma, i żeby wypełnić i zagłuszyć nasz umysł. Czyli imprezy, złe towarzystwo, używki i wszystkie te rzeczy, które, no można powiedzieć, nas ekscytują, kręcą, tak sprawiają, że czasami niektórzy ludzie mówią, że to jest jedyna ich przyjemność w życiu, prawda? Kiedy pójdą sobie na imprezkę, kiedy, nie wiem, pobawią się w towarzystwie, kiedy się napiją, kiedy wezmą coś mocniejszego, kiedy sobie zapalą. Często ludzie mówią, że życie bez tego jest puste, życie bez tego jest nudne, życie bez tego nie ma sensu. Więc ja się przekonałam w swoim życiu, ale dopiero wtedy, kiedy to wyrzuciłam ze swojego życia, że życie dopiero ma smak, kiedy my porzucimy te puste przyjemności, które za każdym razem i w każdym przypadku nas niszczą. I w dodatku jeszcze płacimy za to często pieniędzmi. Fizycznie płacimy za to pieniędzmi. Bo wyobraź sobie ludzi, którzy piją alkohol.
Ten alkohol nie jest tani. Oni ciężko pracują, żeby zarobić pieniądze, które później przepijają. I jakie jest ich samopoczucie, jakie jest ich życie, jak ich w ogóle przyszłość wygląda, kiedy piją? No na początku piją oczywiście degustacyjnie, dla towarzystwa i potrafią się kontrolować, ale jeżeli przekroczą pewną granicę, to przychodzi moment, kiedy nie potrafią już tego kontrolować, kiedy nie kontrolują swojego życia, ale tak naprawdę wszystko w ich życiu podporządkowane jest piciu. To nałóg ich prowadzi. To alkohol wyznacza im kierunek, drogę, pory i, i wszystko tak naprawdę. To oni są niewolnikami później tego alkoholu. I tak jest to właśnie z każdym przykładem pustych przyjemności. Kiedy chodzimy na imprezy, kiedy już jesteśmy nawet dorosłymi i dojrzałymi ludźmi, ale ciągle imprezujemy. Bóg pokazał mi, że istnieją świetne imprezy. Imprezy rodzinne, imprezy fajne w towarzystwie nie toksycznych i przygodnych znajomych, ale w towarzystwie kolegów, przyjaciół, rodziny. Są cudowne imprezy. Poza tym Biblia pokazuje, jeżeli przeczytacie Stary Testament, i nie tylko Stary, no całą Biblię jak przeczytacie, to zobaczycie, jak Bóg lubi imprezy. Tam są non-stop ustalane y, święta i, i czas, kiedy człowiek ma się cieszyć, ma jeść, ma po prostu mieć świetny czas y, w gronie najbliższych. To są prawdziwe imprezy. Czyli być tam, gdzie chcę być, gdzie czuję się dobrze, a nie być tam, gdzie muszę być, bo muszę zagłuszyć tą pustkę, ten smutek czy moje myśli. Więc mogłam się dopiero o tym przekonać, kiedy przestałam brać udział w tych rzeczach, które kiedyś były moją, no nie codziennością, ale były moim stylem życia. Więc absolutnie stronię od takiego mm, właśnie stylu życia, w którym to ja muszę się czemuś podporządkować. Ja miałam tak z papierosami. Paliłam papierosy i po prostu nie potrafiłam ich rzucić. W pewnym momencie przyszło mi do głowy, że zaraz, przecież ten papieros, ten mały przedmiot, za który ja zapłaciłam pieniądze, on mną steruje, on mną, on, on mną kieruje. Ja nie potrafię rzucić palenia. To papieros ma przewagę na, nad moim umysłem, nad moim ciałem. Dodatkowo czułam się tragicznie, człowiek jest śmierdzący i wygląda tragicznie, kiedy kobieta pali. Oczywiście każdy może mieć swoje własne zdanie i każdy może mieć swój styl i każdy ma swoje preferencje. Ja nikogo nie kategoryzuję, ale mówię, co ja uświadomiłam sobie w swoim życiu i jakich ja wyborów dokonałam i co ja osobiście uznałam za stratę. Kolejny punkt i kolejne oświecenie w moim życiu to kiedy Bóg mi pokazał tragizm i przykre konsekwencje z negatywnych emocji, które absolutnie tak jak te wszystkie inne puste przyjemności brały górę w moim życiu i kierowały mną. Więc zazdrość, gniew, wybuchowość, krytyka, obmowa, te wszystkie negatywne emocje dosłownie to była orkiestra mojego życia. To grało pierwsze skrzypce. Ja nie potrafiłam opanować tego, to było silniejsze ode mnie. Bóg pokazał mi, że nie tylko jest to niedobre, ale może mi pomóc wyleczyć się z tego. Oczywiście tych negatywnych emocji każdy z nas ma wiele z różnych powodów, ale to nie znaczy, że my nie możemy pielęgnować pozytywnych emocji, a nie dawać rozgościć się tym negatywnym, które one nigdy nie są neutralne dla nas. Te negatywne emocje to jest ogromny stres, traumy w naszym ciele i bardzo dużo negatywnych myśli. Więc to jest takie koło, które dosłownie toczy nasze ciała, nasze umysły, nasze dusze ciągle. To jest taki cykl. Non-stop jesteśmy w tym, w tych negatywnych emocjach, kręcimy się w kółko, jesteśmy ciągle rozgoryczeni, ciągle zasmuceni, ciągle wkurzeni. Non-stop. Nie ma mowy o życiu w szczęściu, w jakimś spokoju i w radości, kiedy nasze umysły, serca i ciała przepełnione są negatywnymi emocjami. Bóg mi pokazał, że absolutnie muszę się tego pozbyć i z Nim było to możliwe, tak? Szukałam informacji na ten temat. Oczywiście prosiłam Go o pomoc i Bóg mnie wyleczył z tych negatywnych emocji. One już nie grają w moim życiu, one już nie kierują moim życiem, one już nie definiują mojego życia. Po trzecie, Bóg nauczył mnie, jak budować zdrowe relacje i jak one są ważne, jaką są ogromną wartością w naszym życiu. Bóg stworzył nas jako socjalne istoty, towarzyskie. My po prostu nie moglibyśmy żyć w inny sposób, ale też nie musimy. Ale bardzo ważne jest to, żeby w naszym życiu były te właściwe relacje, te dobre, te miłe, te radosne, te fajne, abyśmy nie otaczali się wampirami energetycznymi, abyśmy nie przejmowali krytyki subiektywnej innych ludzi, abyśmy nie zatruwali się jadem tych, którzy nienawidzą, którzy chcą niszczyć innych. Bóg pokazał mi, że ważne jest to, w jakie towarzystwo wybieramy, z kim decydujemy się żyć i jakie my mamy osobiście wartości i tym wszystkim powinniśmy się kierować w doborze naszych znajomych, przyjaciół, partnerów, mężów, żony i najbliższego otoczenia. Ludzie są różni, rodziny się nie wybiera, ale my możemy zdecydować, jak chcemy żyć. Nikt nie musi nam narzucać swojego zdania, my mamy swój rozum, ale często jest tak, niestety, że my z tego rozumu dosłownie nie korzystamy, bo dajemy się innym zniewolić, dajemy się innym manipulować i jeszcze sami nie potrafimy nie tylko mieć właściwego stosunku do samych siebie, ale również do innych. I Bóg pokazał mi, że ważność rodzinnych relacji jest bardzo duża w naszym życiu, ale my nie jesteśmy w stanie ani zmienić innego człowieka, ani uczynić go takimi, jakimi chcielibyśmy, żeby był. Więc czasami musimy się zdystansować, czasami musimy się odizolować, czasami musimy po prostu być wierni sobie. To jest najważniejsze. I przede wszystkim, jeżeli chcemy mieć dobre życie i szczęśliwe, to powinniśmy zacząć od siebie i powinniśmy te relacje umieć budować z innymi. Nie zawsze to jest możliwe, dlatego że nie zmusimy innych ludzi do tego, aby nas lubili, szanowali i aby chcieli z nami zbudować dobre relacje. Ale absolutnie powinniśmy zacząć od siebie. Powinniśmy, jeżeli wymagamy czegoś, to powinniśmy to od siebie dać.
Um, kolejnym takim fajnym elementem i podobał mi się ten aspekt zmiany życia z Bogiem, kiedy Bóg pokazał mi, jak ważne jest, aby zachowywać się w odpowiedni sposób, abym przestała się zachować prostacko, abym zaczęła mieć dobre maniery, powściągliwość w mówieniu, w robieniu pewnych rzeczy i abym skupiła się na takich rzeczach, które są ważne, jak takt, czy klasa, czy skromność, czy pokora. Piękno wewnętrzne i wartości wewnętrzne, żeby budować ten nasz charakter, który jest naszą wizytówką i nie tylko, który wypełnia nas i daje nam zadowolenie z siebie. Bo bardzo ważne jest w naszym życiu nie tylko to, żebyśmy nie zawodzili inni, innych, ale żebyśmy też byli dumni z siebie. Żeby siebie pokochać, to trzeba się w jakiś sposób wartościowy zbudować. I to było niesamowite doświadczenie, kiedy właśnie Bóg zwrócił na to moją uwagę, że przede wszystkim należy budować swoje wnętrze, ale jak wspaniały, jak wspaniały sposób chrześcijanie, chrześcijanki powinny dbać również o swój wygląd i o swoje, o swój ubiór i w jaki sposób powinno się reprezentować siebie. To jest naprawdę temat, który cały czas zgłębiam i który mnie niesamowicie fascynuje i, i dziękuję Bogu za to, że pokazał mi właśnie tą sferę zachowania i, tych, i tej kultury osobistej. To jest naprawdę ważny temat do rozważań, do zgłębiania, między innymi właśnie nasza postawa, nasza postawa ciała, nasza mowa ciała, nasze wysławianie się, nasza elokwencja, nasza edukacja. To są bardzo fajne rzeczy, w których naprawdę możemy się rozwinąć i ulepszyć. Kolejny punkt, na który Bóg zwrócił moją uwagę i który zmienił mnie w tym patrzeniu na życie i na innych ludzi, jest to właśnie spojrzenie na drugiego człowieka i okazywanie innym szacunku, zrozumienia, nieosądzania i pamiętania, że życie innych ludzi to nie jest moja sprawa. Pokazał mi również Bóg to, że życie moje, własne, to nie jest innych ludzi sprawa. Ale jeszcze mocniej Bóg zwrócił uwagę na to, żebym nie wtykała nosa w nie swoje sprawy. I to jest absolutna wolność. W momencie, kiedy my przestaniemy Interesować się innymi w taki sposób, żeby ich krytykować, oceniać, osądzać, doradzać, poprawiać, to jesteśmy w pułapce, że nie żyjemy swoim życiem, ale żyjemy w sprawach innych ludzi. Nie jest nam to potrzebne. Oczywiście jesteśmy tymi towarzyskimi istotami i mamy wiele relacji i są one dobre, ale my nie musimy zagłębiać się w nie tak głęboko, jak niektórzy by z nas czasami chcieli i jakby lubili. Jest to nie na miejscu zajmowanie się sprawami innych ludzi. Jeżeli ktoś nas zaprosi do swojego życia, wpuści nas w jakiś sposób do swojego życia poprzez właśnie podzielenie się jakimś doświadczeniem czy spostrzeżeniem, to wspaniale, tak? Możemy w tym brać udział, ale absolutnie nie powinniśmy być wścibscy i nie powinniśmy interesować się sprawami innych ludzi, a powinniśmy tą energię wykorzystać do budowania swojego lepszego życia. Wtedy będziemy zdrowsi, wtedy będziemy bardziej radośni, bo nie będziemy siedzieć nie tylko w sprawach innych, ale także w ich problemach, których nie jesteśmy często w stanie rozwiązać i nie jesteśmy też od tego. Czyli szacunek, zrozumienie, wysłuchanie i wsparcie drugiego człowieka na tyle, ile możemy, ale absolutnie nie te negatywne rzeczy, które w żaden sposób nie usprawniają naszego życia, ale na pewno je pogarszają. Kolejna rzecz, na którą Bóg zwrócił moją uwagę i zmienił moje podejście, to jest stosunek do pracy i obowiązków. Więc Bóg mi pokazał, że wszystko, co my robimy, ludzie, czyli praca, ćwiczenia, dbanie o siebie, to jest nasz przywilej, a nie obowiązek. My często do tych rzeczy podchodzimy jak do przykrego obowiązku, ale uzmysłowiamy sobie ich ważność i ich dobro i ich korzyści dla nas w momencie, kiedy nie możemy mieć tych podstawowych rzeczy, kiedy na przykład jesteśmy chorzy i nie możemy chodzić do pracy. I tak to chcielibyśmy spędzić więcej czasu w domu, a kiedy jesteśmy chorzy i nie możemy chodzić do pracy, czujemy się źle, bo jesteśmy zamknięci jakby w klatce i jest to taka przykra egzystencja wtedy, prawda? Więc dopóki możemy pracować, dopóki możemy wykonywać swoje obowiązki, to jest to nasz przywilej. To jest po prostu część naszego życia i to są dobre rzeczy. Ludzie, którzy pracują, są zdrowsi psychicznie, fizycznie, są majętniejsi, są bardziej zaradni, są bardziej wytrwali, są wytrzymalsi. To są same przy...
Przyjemności to powinny być dla nas. Jeżeli my byśmy spojrzeli na nasze obowiązki, na nasze prace jako przywilej, o wiele lepiej by nam się żyło, o wiele lżej by nam się żyło. To zależy od naszego nastawienia, prawda? Ale Bóg zwrócił na to moją uwagę i jestem wdzięczna za to, ponieważ mam dzisiaj zupełnie inne podejście do pracy. Cieszę się, że mogę ją wykonać. I automatycznie wtedy mój dzień jest o wiele szczęśliwszy, prawda? Bo cieszę się z tego, co mam. Doceniam to, a nie narzekam na to. Więc to są, to jest te kilka takich przykładów, w których Bóg zmienił mnie i jest ich o wiele więcej i Bóg pracuje nad każdym aspektem w moim życiu, ale myślę, że o tym i tak powiem Wam w kolejnych nagraniach, pomiędzy innymi tematami, które znajdą się oczywiście w tej serii, na którą jestem bardzo podekscytowana. Mam nadzieję, że te moje spostrzeżenia i moje dzisiejsze podsumowanie tego, jak Bóg zmienił moje życie, będzie przydatne dla Was. Pozdrawiam Was na tą chwilę serdecznie i do usłyszenia wkrótce w kolejnym nagraniu.